Dzień dobry. Pasjonatka nasza kochana poprosiła mnie o przygotowanie filmiku na temat moich grudników, gdyż jej jeszcze nie są takie duże. Mamy drugą połowę grudnia, a one kwitną jak szalone. Nie będę mówiła o ich nazwach różnych, o pochodzeniu. Ja mam tylko powiedzieć, co robię, żeby były takie piękne. A nie robię zbyt dużo. W lato podlewałam je co drugi tydzień. No, co tydzień powiedzmy, bo tutaj jest bardzo ciepło. Trzymam je w konserwatorium, więc tutaj potrafią być 30 stopni ciepło w lato. Więc co tydzień podlewane, co tydzień miały odżywkę. W zimę podlewam raz na miesiąc może. Temperatury tutaj mi dochodzą nawet do minus 5 stopni, bo mieszkam w Irlandii, więc nie ma aż takich strasznych przymrozków. Ale jak są przymrozki, jak jest na dworzu, tak jest i tu. Jak na razie udaje się im żyć. Jak widać, mamy jasno-różowy. Ten miał być no biały, ale jest różowy. I mam ich kilka rodzajów. Tak. Rozmnażanie grudnika jest bardzo proste. Ten na przykład powiedzmy 6 lat temu był wyhodowany tylko z takiej jednej szczepki. To była tylko jedna taka malutka szczepka, a po 6 latach mam prawie drzewko już zdrewniałe. To ten był i również ten, tylko ten mi się jakoś nieciekawie układa, więc dołożyłam mu kolejną szczepkę. W tej na przykład doniczce mamy trzy różne szczepki. Mamy biały, mamy taki kolorek i mamy ciemnoróżowy. Ja swoje grudniki trzymam w jednym miejscu. Trzymam w jednym miejscu na parapecie i nie przestawiam. Pamiętam, że były czasy, kiedy zaczęły mi kwitnąć, więc szybko przestawiałam je w jakieś lepsze, ciekawsze miejsce, żeby ładnie było je widać, a one mi opadały. A w tej chwili wszystkie stoją w jednym miejscu, nie ruszam ich, stoją tutaj sobie na parapetach. Tu są ich miejsca docelowe, także nawet tu jest dużo słońca. Tu jest dużo słońca w lato, ale im to jakoś nie przeszkadza. Jakoś im się udaje przeżyć. Jedyne, czego nie lubię w grudnikach, to jak zaczynają opadać, a miały mnóstwo kwiatków. Tutaj, proszę Państwa, już zaczyna mi się robić bałagan. Więc muszę poczekać, aż wszystkie opadną i dopiero wtedy będę musiała myć okna, parapety, wszystko czyścić. Ale no wydaje mi się, że jest warto. Także to są wszystko moje grudniki. A tu dla ciekawości jest kaktus wielkanocny. Mi się kiedyś wydawało, że to jest też grudnik, ale on kwitł w ogóle inaczej. Nie wtedy, kiedy trzeba. W tym roku przed Wielkanocą kwitł mi pięknie. I tam wszędzie, gdzie były kwiaty, pozostawały takie pęcki. Podejrzewam, że są tutaj w tym nasionka. Tą stronę oskubałam, a tu zostawiłam, bo to nawet w miarę fajnie wygląda. Gdzie fakt faktem, o, patrzcie, Kaktus. Normalnie dół jest kaktusem. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że to jest jakiegoś rodzaju kaktus. Także ten mi długo nie kwitł. Ten mi długo nie kwitł dopiero kiedy tutaj się przeprowadziłam rok temu i zostawiłam go właśnie w tym zimnym, bez ruszania, bo tutaj przyszłam w styczniu bodajże i one dostały zimna, zakwitł mi jak szalony. Normalnie, słuchajcie, on się uginał od kwiatów. Dokładnie tak samo jak te wszystkie moje pozostałe piękności. Także grudnik jest naprawdę wdzięcznym kwiatem. Nie trzeba dużo przy nim robić. Tego podejrzewam, on jest taki drobny strasznie, podejrzewam, że będę musiała go przerzedzić troszeczkę, bo jest za gęsty, żeby lepiej mi rósł. No, a tak, podlewać co jakiś czas. One lubią, kiedy mają bardziej sucho, niż żeby je przelewać za bardzo. Także takie są moje kwiatki. Pasjonatka dostała parę szczepek, także mam nadzieję, że za parę lat i ona będzie mogła swój własny taki filmik ładny nakręcić. No a na razie ja się cieszę urokiem moich cudownych kwiatków. Mam nadzieję, że i Państwu się podobają grudniki i że jeżeli jeszcze ich nie hodujecie, to zaczniecie, bo naprawdę są piękne. Nawet kiedy nie kwitną, ładnie wyglądają. Dziękuję bardzo. Do widzenia.